Dobrze, teraz tak, na początek słuchajcie, mamy tutaj króciutką taką listę, mamy datę, nazwę klienta, wydatki razem, będziemy sobie to przeliczali. Zanim jeszcze to przeliczymy, to tak tytułem dygresji chciałbym, żebyście spojrzeli sobie na pierwszą kolumnę. Zobaczcie, że ona wygląda tak, jakby była wpisana jako tekst, bo mamy tutaj nazwę miesiąca i mamy rok. Natomiast jeżeli sobie staniemy w takiej komórce i spojrzycie sobie na pasek formuł, to zobaczcie, że tam jest wpisana normalna data. Natomiast wyświetla się to w taki sposób, bo jest wybrany taki format. Także jeżeli w takiej komórce byśmy wpisali na przykład bieżącą datę, to ona też nam się sformatuje do takiego formatu. Zobaczcie, mogę stanąć w takiej komórce, nacisnę teraz klawisz Delete, żeby skasować tą datę i wstawię sobie datę bieżącą. Wczoraj mówiłem Wam, że jest skrót do wstawiania daty bieżącej. Może ktoś pamięta i napisze na czacie, jaki był skrót do wstawiania daty bieżącej. Nikt nie chce przypomnieć skrótu. Kontrol średnik, właśnie. Kontrol średnik. Kontrol średnik, jeżeli sobie wstawimy, popatrzcie, mamy bieżącą datę, czyli 30 październik. W momencie, kiedy nacisnę Enter, to ta data sformatuje się do takiego zapisu tekstowego.